Siemandero, Sylwan.
O, siemandero. No co? Nie pada, ale jedziemy na złomowiec.
Tak jest, tak jest.
No, śliweczki nie dopisały.
No.
Także trochę czasu mamy. Uzbierało się złomu.
Jest złomik, nawet po drodze Sylwan zgarnął jeszcze złomik.
Bardzo dużo się uzbierało.
No.
Ten do rozbiórki.
Fotele do rozbiórki, no. A tutaj wszystko to... Myślę, że dzisiaj z cienkim pojedziemy, z puszkami.
Chyba weźmiemy na, na razie cienki.
Cienki puszki, może jeszcze aluminium.
No, jowejki.
Jowejki już w stanie rozkładu. Ale jeszcze metalowe ruły do,
Ale ten jowejek trzeba zaprezentować z góry.
do odzysku. A! Nie mów, że jeszcze test będzie. Jak najbardziej. O, jest!
O, uwaga, nie mam hamulców! Grzesiu, uważaj!
Uważaj, misiu z cyrku jedzie na rower, na jowejku.
No jowejki.
<laughs> O, nie wiem, czy, czy ktoś widział, no ktoś tam widział, ale nie wszyscy, że mamy taki prywatny basen tutaj. Dla juniora, dla cesarza. Pozdro Łuki. <laughs>
Pozdro, pozdro, pozdrawiamy
O, elegancki nowy...
całą ekipę ze Szczecina i okolic.
<laughs> Tak jest. Nowy towar widzę, dostawa. Będziesz musiał, znaczy będziemy musieli to roz, rozsupłać jakoś.
Ale to jest wszystko ekologia.
<laughs> Ekologia. No dobra. O, to jest gra...
Oho, ho, to jeszcze do użycia te krzesło.
Jeszcze tron.
Jeszcze do użycia te krzesło.
Sylwan se tron zbudował. No dobra. Pomalutku tutaj <laughs> trzeba się jakoś za to zabrać, bo jest tego sporo. No i dobra, to zaczynamy.
A tu a jeszcze Grzesiuniu był na gigancie.
Grzesiu, Grzesiu.
Grzesiuniu, chodź tutaj. Chodź tu, Grigoriu.
No Grzesiu jest, ale Murzyn znowu zaginął.
Tak.
A wczoraj był Murzyn, a Grzesia nie, bo oni się tak wymieniają.
Grze... Grze... Grzesiunia nie było cztery dni. Murzyna nie było dwa dni. Murzyn przyszedł, yy, przyszedł, nie było Grzesia. Teraz przyszedł Grzesiu, nie ma Murzyna.
No nie wiem, chłopaki, co wy robicie, nie?
Nie, Grzesiuniu, jakie Grzesiuniu, jakie on ma mięciutkie tutaj.
<laughs>
O, a, jakie ma mięciutkie, tu jest tak.
Podszerstek. O,
Jeszcze przed załadunkiem musimy nakarmić pieski i do liska muszę.
tak jest. Tutaj takie gadżety jeszcze od Michaela dostaliśmy węglarkę. I taki słój znalazłem jeszcze z elegan- eleganckim zamknięciem papierowym, ekologicznym.
To, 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 to.
I taka łopatka, ona oczywiście nie idzie na złom.
O, to nie rdzewka jest.
Do kopania słupków jakiś taka wąska.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top?
Na koniec to.
To to źle.
Trzy worki puszek mamy.
Ja się złożył, bo tu jeszcze aluminium na
I aluminium jeszcze trzeba wcisnąć, właśnie. No i siedzą puszki. Siedzi cienki. A gruby został na następny kurs. Grubego nie jest za dużo. Zlewy z nierdzewki jeszcze zostały też.
Teraz ten jest cięższy, to tu.
Dwa wory aluminium. dwadzieścia kilo Sylwan mówi. To ja się z nim zgadzam, że dwadzieścia będzie.
Nawet ponad.
Cienkiego czterysta? Mówię, że cienkiego czterysta będzie.
No uwaga, teraz zamknąć to tylko. Jak się zamknie, to będzie dobrze.
I jazda. No.
Jeszcze raz. No już jest, no, gitara.
Zamknęły. No i luks. A cienkiego ile będzie?
No dziś czterysta kilo liczę.
No, no to ja też, no to się nie będziemy kłócić dzisiaj. czterysta kilo cienkiego.
Dobra, trzysta osiemdziesiąt.
O matko.
No niech będzie.
Ja myślę, że ponad czterysta.
trzysta osiemdziesiąt cienkiego, aluminium ponad dwadzieścia kilo.
No ja też mówię.
Puszek to nie wiem ile, z pięć kilo?
Puszek? osiem kilo. <laughs> Niech będzie.
Tak, tak dużo.
No.
No to dobrze, to co, jedziemy.
Jedziemy. Jedziemy. Ruszyliśmy.
No jedziemy.
W końcu, po dwóch miesiącach ponad.
Wyremontowaną drogą jedziemy.
O, jeszcze kawałek.
Oczyszczone pobocze,
A, o tym mówisz.
żeby woda miała gdzie spływać. No.
No jest, udrożnione.
Udrożnione.
Meliorancja.
Melioracja zrobiona.
Kanalizacja.
Kanalizacja będzie robiona.
No, elegancko.
Także Europa. Tylko kto za to będzie płacił wszystko?
Sylwan. Jedziemy naszą drogą.
O, już pokryte. Garaże już.
Jakieś nie, wiaty nie będę kręcił, nie? No troszeczkę tak o.
O, tu gospodarczy budynek.
Jakiś nowy lokal powstanie.
No co, wierzby ładnie.
No wiesz, by ładne.
Ugłowić już by się zdało ich.
Zdałoby się.
To by żywotność poprawiło.
Zdałoby się. Z brzóz jakby jakieś może miotełki zrobił.
Z orzecha jakieś łódki, jakieś miseczki.
Z, z orzecha miseczki, łupia, łupanki.
O, tu jaką piękne wierzbę.
Tu była wierzba, ale spalona, zjarała się.
Jabłek mało, gospodarz ma. No ale jest.
Piękny, ale piękny ten nasz kraj, no nie ma co narzekać. No. Ciekawe, czy nam się jakaś przygoda przytrafi, czy od razu prosto do złomowiska. Chyba prosto do złomowiska, no nie mam, nie będę krakał.
Ale ładny most.
Już kończą.
Proszę, jakie przęsła piękne.
Już kończą most. Niebawem będziemy jeździć już tamtą stroną. No i jak już zakończą, jak już tak kompletnie zakończą się budowy, to ja tam się przejdę na dole. Może jakiś malutki złomik uszczknie się. Oczywiście z Nawiśle to nie ma co łowić. Ale tak rzucić okiem można. <laughs> Pomachał ziomuś, nie? A jak?
Proszę Państwa, sześćset dwadzieścia złotych jest. No bardzo dobre ceny są.
Ceny są dobre.
To jest najlepszy skup w mieście, proszę Państwa.
W mieście, tak jest.
Złotówkę za cienki dostaliśmy. Wow.
Także wbijajcie.
A cienkiego było czterysta trzydzieści kilo. Aluminium Proszę pana, dwadzieścia trzy pięćdziesiąt, dwadzieścia trzy i pół kilo, czyli tyle, ile obstawiałeś, że ponad dwadzieścia, nie?
Ponad dwadzieścia obstawiam.
No i puszek dziesięć kilo, czyli też ja mówiłem dziewięć, no to byliśmy...
trzysta osiemdziesiąt mówiłem cień, cienizny.
No to już trzeba było mówić czterysta, bo było czterysta trzydzieści.
Ale ty mówiłeś czterysta.
Dobra, no żeby się nie pokrywały. No także piękny wynik, po, powrót po dwóch miesiącach.
Należy nam się po lodzie.
No to lecimy na, na tego, Świdra.
Po, po Świdrze. Bardzo dobre lody tu są też.
Najlepsze w Sandomierzu.
Najlepsze lody w Sandomierzu. Na P K P.
O, właśnie, do, trzeba podkreślić.
I skup też jest blisko P K P.
Ulica Holownicza.
Także wbijajcie.
No, to trzymajcie się, cześć.
Cześć!
Chyba nowa tradycja będzie.
No, nie jemy już tych hamburgierów, ani hot dogów, ani kebabów, tylko takie lody jemy.
Kababów. A jak, zdrówko.